Witam na kanale Zlotych100. Dzisiejszym banknotem jest banknot z nominałem 2000, wizerunkiem Mieszka I. Banknot ten został wprowadzony do obiegu w roku 1977, 14 serii, następnie w roku 1979 38 serii i w roku 82 13 serii. Najpopularniejsze, najczęściej spotykane serie. Wszystkich serii 65. W kolorze czerwonym są to rzadko spotykane serie. Najrzadszą serią jak na razie jest seria AY, którą wyceniam na 700 zł. W kolorze zielonym są to serie, których nie udało mi się znaleźć na aukcjach w stanach bankowych w przeciągu 3 lat, więc te serie są rzadkie, ceny będą na pewno wysokie. Jeśli posiadacie taki banknot, to macie dużo szczęścia. W kolorze żółtym są to serie banknotów, które znajdowały się w albumach wydanych przez Narodowy Bank Polski w roku 2015. Znajdowały się tam serie AA, dlatego taka niska cena. Rzadką serią jest A, B, P, R, T. No i na pewno te w kolorach zielonych. By wycenić swój banknot, patrzycie na datę, serię. Ten banknot jest z roku 79, więc rok 79, seria AC, AC 110 zł. Ceny, które tutaj widzicie, są na podstawie cen banknotów w stanach bankowych, więc takich niepogniecionych, niezłamanych w pół, niepobrudzonych. Oczywiście ceny mogą być wyższe. Z prawej strony możecie zobaczyć, wyszczególnione są, dzięki czemu banknot może uzyskać większą cenę niż te w tabelach. Specjalne numery.
Jeśli film Wam się podobał, zostawcie lajka, suba. Jeśli znacie ceny banknotów w kolorze zielonym, napiszcie w komentarzu. Dzięki wielkie za oglądanie i do usłyszenia w następnych filmach.